To impreza jest sportowa, wyczynowa, mówię małaś, by wyrobić nocny plan. Bez oporów, zahamowań, wyuzdanych mocno pozach. Więc bierzesz jak leci, reszcie sprawdza stan podniety. Ekstaza, ostra jazda, hamulców całkiem brak. Na czułe słówka, gesty to nie miejsce ani czas. Imprezka się zaczyna, dziś każdą chcesz wydymać. Zabawa się zaczyna. Jedziesz, jedziesz, na każdy sposób bierzesz. Wszystkie dołki w niej zaliczasz i następną bzykasz. Jedziesz, jedziesz i czujesz się jak w niebie. Co trzeba tutaj jest mocny drin i ostry seks. Jedziesz, jedziesz, na każdy sposób bierzesz. Wszystkie dołki w niej zaliczasz i następną bzykasz. Jedziesz, jedziesz i czujesz się jak w niebie. Co trzeba tutaj jest mocny drin i ostry seks. Rozgrzane, podniecone, przyzwoitość nie ma szans. Wilgotność jest wysoka, pionie ciągle musi stać. Na górze czy na dole, od tyłu czy na wznak. Tak finał za finałem dziś zaleziesz. Jedziesz, na każdy sposób bierzesz. Wszystkie dołki w niej zaliczasz i następną bzykasz. Jedziesz, jedziesz i czujesz się jak w niebie. Co trzeba tutaj jest mocny drin i ostry seks. Jedziesz, jedziesz, na każdy sposób bierzesz. Wszystkie dołki w niej zaliczasz. Jedziesz, jedziesz i czujesz się jak w niebie. Co trzeba tutaj jest mocny drin i ostry seks. Jedziesz, maleńka, jedziesz. Jedziesz, jedziesz, na każdy sposób bierzesz. Wszystkie dołki w niej zaliczasz i następną bzykasz. Jedziesz się jak w niebie, co trzeba tutaj jest mocny drin i ostry seks. Jedziesz, jedziesz, na każdy sposób bierzesz. Wszystkie dołki w Nie zaliczasz, jedziesz, jedziesz i czujesz się jak w niebie. Co trzeba tutaj jest, mocne driny od... Ale jazda.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tăi mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul din tei mi-amintesc de ochii tăi ei.
Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso. Și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei.
G L K S Sarnów/Dalików, już można powiedzieć, że w okręgówce. Zgadzasz się czy nie?
No według tabeli jeszcze niekoniecznie, bo pozostał nam punkt do zdobycia przy ewentualnym zwycięstwie Ostrów. Nie wiem, czy dzisiaj grają, czy jutro. W każdym razie, jeśli wygrają, to mamy jeden punkt jeszcze do zdobycia i wtedy awans pewny, no ale aczkolwiek no już jesteśmy na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przekonani, że widzimy się na jesień w okręgówce.
No dzisiaj miało być bardzo łatwo, prosto, z pięć sześć zero z tego co pamiętam obstawiałeś, a nagle co? Tylko dwa zero, co się stało?
Wszystko do przerwy wydawało się pod kontrolą, natomiast w drugiej wiadomo, że pod wiatr ciężko się gra. Przeciwnik też no, nie wykazał wielkiej chęci, my się dostosowaliśmy do jego poziomu i widzieliśmy to, co widzieliśmy w drugiej połowie.
Najważniejsze trzy punkty, teraz brakuje tylko jednego punktu, to znaczy skupiacie się tylko i wyłącznie na tym jednym punkcie, czy coś więcej jeszcze Was interesuje do końca tej, tego sezonu, można powiedzieć, udanego?
No chcemy wszystkie mecze do końca wygrać, no ale wiadomo, że pewnie po tym punkcie, który zdobędziemy w Świnicach, pewnie się wkradnie troszkę luzu w naszych szeregach. No i wyniki mogą być różne, ale no po to jesteśmy tutaj w Sarnowie, żeby wszystkie mecze do końca wygrywać i tego się też trzymajmy.
To co? Życzyć tylko tych minimum jednego punktu, a więc albo wszystkich punktów zdobytych i awansu, awans do okręgówki, tak?
No nie ma innej opcji. Zapraszamy wszystkich kibiców za dwa tygodnie tutaj na mecz z Pęczniewem. Będzie mała, mała, mała imprezka pewnie po meczu z okazji awansu, także, także no, hmm, warto przyjechać.
Pierwszy historyczny awans G L K S Sarnów/Dalików już niebawem, a więc za tydzień. Gratuluję.
Dzięki wielkie.